No hej, kochani, w nowym vlogu. Witajcie, witajcie. Mam nadzieję, że się cieszycie, że znowu nagrywam. E, witam się z wami oczywiście w dzień. Jest godzina szesnasta, tak, szesnasta trzy. <laughs> I ja, słuchajcie, jeszcze korzystam z tego, że mam w miarę świeże włosy. Chociaż nie chcę mi się tak do końca układać, ale myślę, że to kwestia braku odżywki, którą muszę dokupić. Ale dajcie znać, kto pamięta tą moją fryzurę, którą mam teraz z tym, właśnie z tą gumeczką tutaj upięte a la Ariana Grande. Kto pamięta? Kto ogląda vlogi od dawna? Przyznawać się w komentarzach. Bo ja powiem wam, że bardzo długo nie nosiłam tej fryzury. I ostatnio właśnie weszłam na swoje stare vlogi, bo wiecie, próbuję afirmować powrót do tamtej, wiecie, do tamtej energii, do tamtego odżywiania, do tamtego zdrowia i oglądałam sobie, żeby wiesz, wiecie też, żeby sobie uświadomić, że to wciąż jestem ta sama ja, tylko po prostu, wiecie, chwilowy kryzys, który usuniemy, będzie dobrze, będzie cudownie, naprawię się, wiecie, będę zdrowa, będzie wszystko fajnie, nie? Także kochani, mm, właśnie i postanowiłam, że sobie tą fryzurę zrobię, że sobie przypomnę, jak to było, jak mi w tym jest <laughs> i po prostu czuję się kapitalnie. Humorek mam dobry, chociaż miałam dzisiaj kryzys yy, troszeczkę i troszeczkę sobie popłakałam, ale już jest lepiej. Wiecie, czasami warto yy, te emocje zrzucić, żeby, żeby było lepiej, żebyśmy się czuli troszeczkę lżej. Na tym moim ulubionym miejscu. dziewięćdziesiąt dziewięć procent się zapisał vlog, więc zaraz będę go wrzucać. Ten, który widzieliście poprzednio. I teraz muszę kontrolować właśnie, jak się nagrywam, bo lubi mi się coś... O, zapisało się. Lubi mi się coś cholera wyłączyć na telefonie. Dobra, zamykam tutaj, zaraz wrzucam na kanał. Jeszcze muszę zrobić miniaturkę. W każdym razie lubi mi się coś wyłączyć, nagrywanie w telefonie, więc nie wiem. Ehm, także, kochani, będzie nowy filmik. No i co? Jest dzisiaj e, czwartego października, środa. Powiem wam, że te dni tak mi lecą. Ja nie wiem, co jest. Cały wrzesień to tak, jedna sekunda, nie? Nie wiem, czemu tak jest, że tak mi leci normalnie ten czas, nie? Ale dobrze, niech leci, przynajmniej ten cały tydzień. Mam nadzieję, że szybko zleci, bo liczę, że do piątku może dostanę wyniki, ale Zobaczymy. No a jak nie, to w przyszłym tygodniu, no bo wiecie, te dni robocze to zawsze wykluczają weekendy. Więc muszę się z tym liczyć. Właśnie jak ja nazwałam ten film. Żebym ja go, kurde, znalazła, słuchajcie, bo miałam trochę problem z zapisem. I chyba nazwałam ten film jakoś zupełnie przypadkowo. Żeby właśnie mi się udało. To takie dźwięki to są z mojej myszki. Nie wiem, kochani, gdzie jest ten film. Dziwna sprawa. <laughs> Muszę go zaraz odnaleźć. Bo kurczę, no jak wam wrzucę? Może tutaj? No, także będę sobie tutaj szukać zaraz. Mm, no i co, kochani, u mnie? Humorek. Tak jak mówię, są kryzysy, ale zaraz się podnoszę, zaraz, wiecie, się uspokajam i idzie wszystko do przodu. Znowu mam na sobie kolejną tą samą bluzkę, znaczy w sensie, wie, tak jak mówiłam w ostatnim filmie, biorę i sobie zmieniam. Raz taka, raz taka. Yy, nie pokazuję wam tutaj tego bałaganu, bo yy, właśnie mam w planach wejść potem sobie na stronę Ikei i zamówić sobie mm, no właśnie szafkę na książki, bo jedną mam tam w sypialni i potrzebuję właśnie drugą, żeby dopakować resztę książek do szafki, bo stoją jeszcze trzy kartony, powiem wam, i dlatego wam nie pokazuję na razie sypialni, ale jak już sobie tam oporządzę, bo muszę kupić jeszcze narzutę na e, właśnie na to wielkie łóżko i powiem wam, że będzie mi ciężko i trochę mnie to po kieszeni <laughs> walnie, bo to łóżko ma, myślę, z dwa metry na dwa i pół, a jak wcale bym się nie zdziwiła, jakby było dwa i pół metra na dwa i pół metra, jest po prostu ogromne. Troszkę żałuję, że to łóżko nie jest taką rozkładaną sofą, e, bo bym zyskała trochę miejsca w sypialni. No ale niestety zajmuje praktycznie trzy czwarte sypialni to łóżko. Więc trzeba po prostu jakoś to, wiecie, mm, zdzierżyć. No i kupię, muszę kupić dużą narzutę, która pewnie będzie kosztowała trochę pieniędzy. <laughs> Ale to nic. Mm, no i kochani, właśnie jak już kupię tą narzutę, jak już te kartony porozpakowuję, powyczyszczam tam kurz i tak dalej, to wtedy pokażę wam, jak tam ładnie jest. Właśnie w tej sypialni, jak trochę ją urządzę. Mm, no i co? Jest fajny dzionek słoneczny. Eee, kupiłam sobie książkę. Mm, kupiłam sobie książkę kucha- znaczy kucharską, kulinarną, dietetyczną. E, to wam mogę pokazać. Tak się, kochani, prezentuje ta książka. To jest książka Magdaleny Makarowskiej. Jedz pysznie bez pszenicy. I tu kupiłam tą książkę z tego względu, że, że powiem wam, że ja nie wiem jeszcze, czy jeszcze, czy ja będę mogła wrócić do pszenicy. Mam nadzieję, że tak. Ale już na zaś sobie kupiłam właśnie tą książkę, dlatego że ona ma kapitalne przepisy.
Kapitalne, wiecie, artykuły, które dotyczą e, żywienia właśnie w takiej diecie. I chciałam wam pokazać, bo tutaj sobie zaznaczyłam gdzieś, e, gdzieś właśnie ten przepis na chlebek, bo chcę właśnie wrócić do jedzenia pieczywa. No ale wiecie, bez pszenicy to trochę ciężko. I zaznaczyłam tutaj sobie... Czekajcie, ten chleb jest owsiany, kukurydziany jakiś tu był. Czekajcie, z cebulką. Ten chyba to miałam robić, tylko bez... Czekajcie, mąka kukurydziana, dwa jajka, maślanka, sól, otręby i jakieś tam, tam wiecie, przyprawy. I generalnie te przepisy, które tutaj są, to możecie sobie zatrzymać, jeśli macie ochotę i potrzebujecie przepisu na chleb ym, bezglutenowy, to możecie sobie tutaj zatrzymać. E, dlaczego ja kupiłam właśnie tę książkę? Z tego względu, że ona nie ma w sobie produktów, które są jakieś udziwnione, typu jakaś tam, nie wiem, quinoa, tapioka, jakieś takie, wiecie, dziwne mąki, tylko jest normalna. Normalne, wiecie, warzywa, owoce, normalne mąki bezglutenowe, bez jakichś mieszanek, bez jakichś udziwnień. I serdecznie Wam polecam. Ona kosztuje w Empiku, słuchajcie, gdzie ta cena? trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt. I jeśli faktycznie chcecie, tu dam Wam opis z tyłu, to sobie zobaczycie, co autorka y, tutaj mówi o swojej książce. Jeżeli faktycznie nie możecie bądź nie chcecie, to polecam Wam, bo jest taka zwięzła, krótka, fajne przepisy, też nie, nie jakieś skomplikowane i będę na pewno z tej książki coś gotować i piec, tylko po prostu muszę jeszcze pszeniczkę sobie tutaj zbadać, bo powiem Wam, ani nie mam alergii na pszenicę, a nietolerancję mam na niskim poziomie, więc nie wiem, o co chodzi. Dlatego na razie mam książkę kupioną, w razie co, ale w domyśle no chcę wrócić, bo no nie wyobrażam sobie życia bez chleba, bez pizzy, bez pączków, no nie wyobrażam sobie. Zresztą widzicie, jak ja czasami wyglądam na filmach, więc no, taka nowa książka. Yy, po prostu chcę zmienić, chcę zmienić się i na lepsze. I wrócić po prostu do normalnego żywienia, bo to <laughs> taką dietę, jak ja, ja mam teraz, no to, to nie jest normalne. Eee, także no nieważne, nieważne, nastawiamy się pozytywnie na to, co będzie lepsze. Eee, I kochani, co? Na razie się z Wami rozłączam. Mm, wezmę sobie coś do jedzenia. Mam makaron dzisiaj z mięsem mielonym, żeby właśnie zjeść węglowodany i białko.
I kochani, co chciałam jeszcze wam powiedzieć? Że fajnie, jakby mi się udało wyjść z domu dzisiaj, bo już dwa dni nie wychodziłam, więc przydałoby się, przydałoby się ruszyć. Dupko, dupkę, <laughs> dupkę. Eee, widzę tam takiego wielkiego kruka albo sroka. To chyba sroka jest na, na dachu naprzeciwko. Eee, powiem wam, że wczoraj to była taka wichura, że szok, nie? Jakiś alert właśnie dostałam, że ma wiać. I słuchajcie, yy, w ogóle muszę wam coś powiedzieć, nie? Teraz mi się przypomniało. Miałam, słuchajcie, kontrolę yy, pana od wentylacji. Przyszedł tutaj <laughs> ostatnio i mnie poinformował, tak już skracając całą historię bez rozwlekania się. Powiedział mi, że w łazience owszem wentylacja prawidłowa, bo tam jakaś ciśnieniowa jest i wszystko jest jak najbardziej w najlepszym porządku. Tak, w kuchni, moi drodzy, nie wiem, nie wiem jak to rozwiążę, ale w kuchni jest, nie ma wentylacji w ogóle. I bo pan przyszedł z takim e, właśnie urządzeniem i mówi tam proszę otworzyć, zamknąć balkon i w ogóle absolutnie urządzenie nie reagowało. Także mówi, że jest jakaś zrobiona dziurka w, w ścianie, dziura ym, na, chyba prowadząca do wentylacji, ale jest zaklejona. A drugim tutaj odpływem jest yy, powietrza jest yy, okap. I słuchajcie, co się okazało, że to w ogóle powinno być odwrotnie. Że pokażę wam, yy, przejdę do kuchni, pokażę wam, jak to powinno być. Więc kochani, tak, tutaj, gdzie jest piekarnik i mikrofala, <laughs> to powinno być, słuchajcie, może, nie, nie będę zapalać światła, bo będę później miała czoło takie wystające. Tu, gdzie jest yy, właśnie mikrofala, piekarnik, to powinien być okap. <laughs> I kuchenka, płyta indukcyjna. A tutaj, gdzie jest e, właśnie szafka z okapem, tutaj, bo mam pod szafką okap i on idzie tutaj do góry, <laughs> to, powi- y, to powinno być po prostu odwrotnie, że tu y, powinna być kuchenka i, znaczy, tu powinna być mikrofala i piekarnik, a tutaj powinien być okap. Także jak ja to, słuchajcie, usłyszałam, że ten pan powiedział, że pani tu nie ma wentylacji, to myślę sobie, nie, nie, pan chyba żartuje, nie? To jest jakiś chyba żart, nie?
I nie wiem, kochani, jak to teraz rozwiązać, bo pan miał do mnie dzwonić, e, ale nie, tak się nie stało, <laughs> więc nie mam żadnej informacji na ten temat. No i nie wiem, co dalej będzie. Generalnie y, mam nadzieję, że jakoś, jakoś to y, się rozwiąże. I dlaczego mi się to przypomniało w momencie te, tego, że była ta wichura? Bo słuchajcie, jak wiało tak mega, mega siedemdziesiąt chyba kilometrów, to <laughs> stojąc przy okapie słyszałam taki <laughs> specy-, specyficzny szum i świst wiatru, wiecie. Jak tak zawiewa czasami zimą, to słychać taki, taki podmuch, nie? Cały czas w okapie to było, no i sobie pomyślałam, że no tak, to znaczy, że okap prowadzi do wentylacji, w sensie do tego komina, który gdzieś tam zaciąga ten wiatr i słychać ten wiatr. A ja mam nad sobą jeszcze dziesięć pięter, słuchajcie. <laughs> Także nie wiem, kochani, nie wiem, ale stwierdziłam, dobra, wyjebane mam w to. I żyję po prostu z dnia na dzień, żyję pełnią życia, nie przejmuję się, robię swoje i szukam pozytywów. Także moi drodzy, rozłączam się. <laughs> Chciałam wam tą historię opowiedzieć. Trzymajcie za mnie kciuki, naprawdę. Za, za to, żeby się fajnie wszystko ułożyło. Mm. I przede wszystkim za tą moją dietę, żebym wróciła do prawidłowej diety. To jest dla mnie najważniejsze, żebym mogła troszeczkę przytyć i się lepiej czuć i zjeść na przykład pierogi na święta. Także trzymamy za mnie kciuki. <laughs> I e, kończę. No i później jeszcze się do Was odezwę. Coś